O, takie schody poczyniłem dzisiaj. Znaczy dzisiaj. Dużo więcej poczyniłem, ale między innymi takie schody, bo dwa trepy robić to wiecie, nie jakaś sztuka przeokrutna. Tak to mi wyszło. Myślę, że nie jest źle. Fajnie się to komponuje, bo jest grafit z przecieruchami betonu. Tu jest beton, tu jest beton, tam jest grafit. Tu jest chyba prawie beton. A co będzie na górze jeszcze nie wiem. Ale coś będzie. Kurczę, zauważyłem, że błąd, który popełniłem przy stawianiu chałupy, to wyprowadzanie wody na zewnątrz. Wyprowadzanie wody na zewnątrz, jeżeli ktoś by robił, to niech zwróci na to uwagę, robić 25 peksem. 25, nie 20. Ja wyprowadziłem 16. Oczywiście to wystarcza do węża, żeby sobie coś podlać i tak dalej, ale wystarczy, że zapnę 3 zraszacze i już nie ma ciśnienia, nie wydołuje. No za mała przepustowość węża po prostu. Na dwóch zraszaczach jeszcze jako tako chodzi. Na trzeci jak zapnę, ledwo, ledwo smarkają koło siebie. Dlatego doszłem do wniosku, że będę wyprowadzał następną wodę, bo mam taką możliwość jeszcze na tym etapie. Tu sobie pójdę po ścianie i tędy sobie wyjdę. Tu później dam kolanko, pójdę w dół. Wkopię się, wiadomo, że tu idzie 20 cm styropianu, więc tego nie będzie widać. I teraz pójdę albo stąd w tą stronę i nie wiem teraz, gdzie zrobić podejście, albo mogę pójść stąd w tamtą stronę. Kupiłem tą taką skrzynkę do osadzania w ziemi, żeby ją osadzić i w niej tam zamontować zawory, przyłącza i tak dalej. I nie wiem, czy nie zrobić tego sobie tutaj na przykład w rogu, między słupem a tu zrobić sobie tą skrzynkę przyłączeniową, ona by była na zero z kostką. Ja wiem, taka ozdoba na tarasie, ale ja tu o ozdoby nie dbam, bo to ma być dla mnie funkcjonalne. Jakbym potrzebował z tej skrzynki kiedyś wyjść wodą i zrobić sobie zraszacze na trawniku, no to tu sobie robię dziurę, wchodzę do tej skrzynki, wychodzę sobie stąd jakimiś zraszaczami, nie wiem, jakimś przewodem, nieważne czym, żeby te zraszacze zasilić, idę w ziemię i się rozchodzę gdzieś tam w którąś stronę. Dlatego myślę to zrobić albo w tym miejscu, albo gdzieś w tej przegrodzie, może tu, która będzie zasypana kamykiem. Myślałem to też zrobić na rogu w tarasie, w tym miejscu, ale na rogu to może tak nie do końca, bo kiedyś może jakiś kawałek balustrady by był, to by nie było do czego go przymocować, jakby tu skrzynka była. Albo tu z tyłu. Dojdzie 20 styropianu, to prawie by było niewidoczne. Może tu kiedyś jakiś kwiotek stanie pomiędzy i tu by była ta skrzynka. I dojście do niej by było akurat. I też ta sama sytuacja, co z tamtej strony. Jakbym kiedyś potrzebował wyjść z niej jakąś wodą, no to tutaj robię otwór otwornicą w betonowej płycie. Przewiercam się do skrzynki, wypuszczam sobie przewód, idę w ziemię i idę w którą stronę chcę. Łańcuchówką wtedy się robi nacięcia i się rozprowadza nawodnienie. Tak mi się wydaje, żeby było dobrze.
Myślałem jeszcze się przekopać z tym, bo nie problem jest się podkopać tutaj pod palisadą, przeciągnąć sobie przewód i tu w rogu zrobić tą skrzynkę na dole. Ale jak to będzie na dole, to boję się, że wiecznie tam będzie stała woda w środku. Na tarasie jest o tyle dobrze, że to będzie tam częściowo pod zadaszeniem, no niedużo, ale trochę pod zadaszeniem by było. A druga sprawa, wyżej zawsze, tak? Jakby w razie był jakiś ulew czy coś, to na dole to myślę, że tam będzie cały czas woda stała. Wiadomo, żebym to wybetonował, uszczelnił i tak dalej, i tak dalej, no ale nie ma siły na wodę. Kiedyś prędzej czy później pewnie by się tam zebrała. Dlatego nie chcę tego robić na dole. Może ktoś z Was ma taką studzienkę przyłączeniową, to mi coś podpowie. Dziś będąc mądrzejszym, że potrzebna jest potężna przepustowość, to idę przewodem 25 do wody. Już jest zakupiony. Do garażu poszedłem 20, ale tam będzie tylko potrzebne to do jakiegoś zlewu, żeby sobie ewentualnie łapę umyć. To tylko po to, żeby po prostu woda była. Tu mam już wszystkie przyłącza, mam jakiś zawór, kolanko, jak wyjdę ze ściany, żeby od razu pójść w piach na dół. Tu jakieś przyłącze. No nakupowałem jakiegoś siasiarajstwa. No i ta studzienka jest dosyć duża, wam powiem. Bo ona jest i głęboka, i szeroka. Ojejku. W ten sposób by była, także mówię, to jest kawał skrzyni. Tam jest w cholerę miejsca, ale mówię, wolałem wziąć większą, żeby ona była na zaś. Po tym można chodzić, tak, więc to jest sztywne. Nie wiem nawet, czy tam jest uszczelka, bo jeszcze tego nie otwierałem. Nie odkręcałem tego, nie patrzyłem, czy jest tam uszczelka. Wybetonowałbym spód, tak jak się należy. Oczywiście z jakimś szkłem wodnym, czy z jakimś tam uszczelniaczem, żeby woda nie szła. Na tarasie nie miałbym problemu, żeby woda podchodziła, ale jakbym na gruncie zrobił, to wolałbym, żeby to było tam na dole szczelnie, żeby ta woda nie wchodziła w tą skrzynię. A będę szedł bezpośrednio tu. Tu daję trójnik, wywalam te kolanko, tu daję trójnik, idę w tą stronę, tak jakby przy ścianie. Idę tędy, przewiercam się tu przez ten glif i wychodzę tam u siebie już na tarasie pomiędzy tymi drzwiami a oknem balkonowym, kolankiem w dół i mam zasilenie. A dlaczego zrobiłem 25, skoro tu mam 3/4 wszystkie przyłącza? Kiedyś w przyszłości, kiedyś, nie wiem, jak będzie wodomierz zmieniany czy coś, a może sam zdecyduję, żeby zmienić wodomierz, to od tej rury te całe przyłącze aż do tego wyjścia na zewnątrz nie będę robił w 3/4, tylko zrobię w calu. Tylko po prostu powiększę średnicę, żeby właśnie wyjście na dwór było z tej rury bezpośrednio praktycznie na tamtą rurę 25 i żeby tej średnicy nigdzie nie dławić. Na razie jest to zrobione na 3/4, na 3/4, tak zostaje. Podejrzewam, że jak ja bym to zdemontował, ten cały odtąd do tego kolanka, to ja to spokojnie sprzedam, bo mamy dwa zawory, wodomierz, ten antyskażeniowy, to myślę, że spokojnie ktoś by to kupił za połowę ceny tego, co ja dałem. Wszystko w mosiądzu. I przejdę kiedyś na cal, ale na razie zostaje 3/4, tu się rozbijam i idę na dwór.
I dlatego pytanie, gdzie taką skrzynię osadzić najlepiej? Czy dobrze myślę, żeby to zrobić na tarasie? Będzie wyżej, będzie lepszy dostęp i tak dalej? Czy robić to jednak w gruncie? Niech ktoś podpowie z Was. Bo sam nie wiem, nie mam pojęcia, biję się z myślami, gdzie to montować. Tu już kupiłem sobie zawór, redukcję, strukcję, trójniczek taki fajny, zewnętrzny, zewnętrzny. Także będzie przyłączeniowe. Najlepsze jest to, że idziecie rurą 25. Tu macie też taką redukcję na 25, nawet to. Z rury 25 przechodzicie, ale i tak średnicę macie taką. To już jest dławione tu, przy wyjściu na wąż. Muszę poszukać większych tych calowych chyba wyjść, tam 3/4, calowych chyba. Bo z tego 25 podejrzewam, że na cal przejdę na te grube złączki, żeby nie było tutaj dławienia w tym miejscu. Bo widzę, że to wszystko ma taki przelot. Tu jeszcze mniejszy jest. A zawór jak otworzę. Opsa. Nie no, tu jest galanta dziura. Na tym zaworze jest galanta dziura, ale to jest pomyłka. Idziecie rurą 25 i tu się dławicie i praktycznie psu w dupę cały przekrój waszej rury.